Wam. Krzychu jest tu ze mną. Czy bracia jeszcze przyjmą 5 minut, 10 od Krzycha? Dobra. I potem tę część słowną zakończymy. Krzychu ma wspaniałą żonę Asię. Jest w mojej wspólnocie od wielu lat. Kiedy przyjechałem do Katowic w 1987 roku, zacząłem chodzić po ulicach. Dużo spędzałem wśród ludzi bezdomnych w centrach miasta. To jeszcze był schyłek komuny. Potem się to wywróciła ta komuna. Przyszły inne czasy, większe wolności. I w 92 roku były ze mną 3 dziewczyny i 5 chłopaków takich. Wszyscy mówili, niektórzy przeszli, choćby Benek przez więzienie, Justyna przez narkotyki, Leszek gdzieś tam od protestantów przyszedł też, tak patrząc, gdzie się załapać. Ale wszyscy mieli jakieś doświadczenie realnego spotkania z Chrystusem, twarzą w twarz, ze zmartwychwstałym jak Tomasz. I powiedziałem im, a może założymy wspólnotę. Pomodlimy się od czasu do czasu razem, spróbujemy coś dla miasta zrobić. Nie możemy tak ino grajdołek i się zamknąć. No i tak to się rozrosło. Mamy 2 domy w Katowicach, jeden pod Częstawą, gdzie też przyjmujemy ludzi, chociaż jedną, dwie, trzy osoby, które nie mają często dokąd iść i żyją jak takie poranione. Wczoraj jeden też pojechał. I któregoś dnia przyszedł też Krzychu, jego żona. Mają trójkę wspaniałych dzieci. Pawełek widzę zakochany w Asi. Nadal? W marzenie. Nadal? Przejdzie im, ale pierwsza miłość. Ale od czegoś trzeba zacząć, nie? <laughs> Mówię tak przejdzie, bo tak... A może miłość od pierwszego wejrzenia? Bo Pawełek ile teraz ma? 17, a Marzena? 18. No to go poprowadzi. <laughs> Ale dobrze, to się zakocha, to od razu widać jak... Także Krzysiu, ale nie radzę ci do tego mikrofonu, bo będzie błąd, dlatego że on przerywa, jest słaba no bateria. Jak co, to lepiej tutaj. Albo tam.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
O, na wieki wieków, amen. Lepiej od księdza.
Bardzo, bardzo się cieszę, że mogłem tutaj przyjechać. Mam wielki sentyment do Krakowa. Jeżeli chodzi o to, jak Bóg się dobijał do mojego serca i do mojego życia, wyglądało to bardzo różnie. Bo ja wiem, ojciec bardzo lubi to sformułowanie, ale ja w okresie szkoły podstawowej, jeszcze ośmioletniej wtedy, byłem dobrze zapowiadającym się bandziorem. Groziły mi sprawy o pobicie nauczycieli. Byłem perfekcjonistą, jeśli chodzi o wdawanie, prowokowanie bójek.
No ale ja bardzo często powtarzam, że moje życie jest dowodem na to, że Pan Bóg ma poczucie humoru. Zostałem ministrantem tylko dlatego, że ministranci z parafii, na terenie której mieszkałem, całą grupą chodzili na mecze hokejowe, bo ja mieszkam w Tychach. Chodzili na mecze hokejowe, a zawsze jest bezpiecznie i raźniej w większej grupie. I to był jedyny powód, że ja zostałem ministrantem. Ale ponieważ miałem taką naturę, że jak coś robię, to chcę robić jak najlepiej, no to potem zostałem i liturgistą, i ceremoniarzem w parafii. Doskonale wiedziałem, co to jest Eucharystia, wiedziałem, z czego się składa, uczyłem tego innych. I w wieku lat 18 wylądowałem na rekolekcjach w Czernej u ojców karmelitów. I cała ta teoria, którą miałem w głowie, totalnie się rozwaliła, dlatego że ja poczułem fizyczną obecność Pana Jezusa w trakcie Eucharystii, w momencie przeistoczenia. Eucharystia się skończyła, ja klęczałem, beczałem jak małe dziecko. Znajomi mieli świetny ubaw ze mnie. Jedynie ksiądz był świadomy, co się dzieje, wyrzucił ich i pozwolił, żebym został sam w kaplicy. Trwało to 2 godziny. Wydawało mi się, że jestem małym twardzielem, od dziecka żegluję, instruktor szkoły przetrwania, ćwiczyłem walki, coś tam jeszcze. Totalnie rozbite. To doświadczenie było tak mocne, że za każdym razem teraz, kiedy mam jakiś problem, coś nie tak się układa w moim życiu, ja do tego doświadczenia mogę wracać. To jest 20 lat temu już było. Mogę do tego doświadczenia wracać, to doświadczenie jest na tyle mocne, że nadal we mnie trwa. Wcześniej wydawało mi się, że chrześcijaństwo, jeżeli otworzę się, jeżeli przyjmę Pana Jezusa, to rany boskie, to biorę na siebie taki kierat, którego nie da się znieść. Zero imprez, zero ciekawych rzeczy, koniec ciekawego życia. Ale jeżeli zaczniemy uważnie czytać Pismo Święte, to jest zupełnie inaczej. Ojciec to mówił przed chwilą o apostołach. Ludzie wzięci z sportu, wzięci od swoich zajęć, gdzie największa wyprawa ich w życiu to byłoby raz czy dwa razy pielgrzymka do Jerozolimy, to byłoby wszystko. Nagle idą na cały świat, do Indii, Portugalii, Rzymu, Grecji. I ja naprawdę tego doświadczam, że życie z Chrystusem, w momencie, kiedy to On kieruje moim życiem, to życie zaczyna się robić ciekawe. To są te słowa, które są w Biblii. Jestem dobrym pasterzem, przyszedłem po to, żeby owce miały życie i miały je w obfitości. To nie jest tak, że życie z Bogiem to będzie już życie tylko różowe. Będzie poukładane, wszystko będzie idealnie, wszystko nam się będzie układać. Nie, będą też burze, będą wichury, rzucą się na to nasze życie. Ale jeżeli ono jest oparte na Chrystusie, to jak dom oparty na skale przetrwa.
To nie jest tak, że jak ktoś żyje z Chrystusem, to nie doświadcza, chodzi z głową w chmurach i jest odizolowany od wszystkiego, co jest złe na świecie. Gdzieś tam charyzmatem naszej wspólnoty jest bycie, towarzyszenie ludziom w bardzo trudnych sytuacjach. Z ojcem mamy takie bardzo trudne doświadczenie z piątku, kiedy już z jednym naszych podopiecznych przyjaciół doszło nawet do fizycznej konfrontacji. Jest to też gdzieś wpisane w to nasze życie. Ale życie z Chrystusem jest pełne dynamiki. Nie ma mowy o szarej rzeczywistości. To, co mnie kosztowało najwięcej jako faceta, to stwierdzenie: ja nie mam pomysłu na swoje życie, ty nim kieruj. Ty mnie wymyśliłeś, ty mnie stworzyłeś, to ty najlepiej będziesz wiedział to, do czego jestem najlepiej przygotowany, to, co najlepiej potrafię robić. To samo się dotyczyło mojej rodziny. Codziennie się modlę: Panie, Ty bądź głową mojej rodziny. Ty mi dałeś wspaniałą kobietę jako żonę, jest Twoim darem, ale Ty bądź głową tej rodziny, aby mnie nigdy nie skrzywdził, aby to nasza miłość była oparta na Tobie. Ty mi dałeś trójkę wspaniałych dzieci, ucz mnie codziennie, jak przyprowadzać ich do Ciebie. To jest to, czym staram się żyć na co dzień. Chrześcijaństwo to jest relacja. Daliśmy sobie wmówić, że chrześcijaństwo jest naszą prywatną sprawą. W imię poprawności politycznej o pewnych rzeczach się nie mówi, pewnych rzeczy się nie porusza, bo to nieładnie. Chrześcijaństwo nie ma być naszą prywatną sprawą. Kto przyzna się do mnie przed ludźmi, do tego i ja przyznam się przed moim Ojcem. My jesteśmy powołani, zwłaszcza jako mężczyźni, do głoszenia, do dynamiki. Zobaczcie, jak to wyglądało w czasie pierwszych apostołów, w czasie pierwszej wspólnoty Pana Jezusa. Z nim też były kobiety, dbały, stanowiły, mówiąc fachowo, zaplecze logistyczne, ale to dynamikę temu pierwszemu kościołowi nadawali faceci. I to nie byli jacyś superherosi. Piotr najpierw lata z mieczem po Ogrójcu, za chwileczkę ucieka, płacze, w ogóle wstydzi się przyznać do tego, że zna Pana Jezusa. Później biegnie do grobu nie dlatego, że wierzy w to, że Chrystus zmartwychwstał, ale biegnie dlatego, że chce uwierzyć. Dopiero kiedy to wszystko się stało, Chrystus się go pyta, czy go kocha. Paś owieczki moje. Dopiero kiedy poczuł cenę, jaka wiąże się z tym, że idę za Chrystusem. Kiedy Piotr na swojej skórze i emocjonalnie, i fizycznie doświadczył tego, co to znaczy, dopiero dostał konkretne powołanie. Do tego czasu robił tak naprawdę, co chciał, to, co mu się wydawało, że Bóg od niego wymaga.
Musimy być gotowi na konsekwencje, ale musimy być gotowi na to, że nasze życie będzie sensowne, że nasze życie będzie miało wartość. Ja nawiążę do tego, co ojciec mówił, żeby już nie przedłużać za bardzo, tego, co ojciec mówił o chrześcijaństwie. Słowa takiego francuskiego księdza bardzo nam bliskiego, Guy Gilberta. W jednej ze swoich książek napisał coś takiego. Chrześcijanie zrobili wszystko, by wyjałowić Ewangelię. Można powiedzieć, że zanurzyli ją w neutralizującym płynie. Stępione zostało wszystko, co uderzające, wykraczające poza zwyczaj, wstrząsające. Religia stała się nieszkodliwa, spłaszczona, grzeczna i rozsądna, a przez to niestrawna. Kościół nie jest już jak w pierwszych wiekach chrześcijaństwa pochodem życia przez cmentarz świata. My jako faceci nie mamy być grzeczni. Mamy być silni, mocni, a tu i na ołtarzu, i w tabernakulum jest źródło tej siły. I każdy z nas może zmieniać świat. Ja w tym roku w wakacje usłyszałem coś, co chciałbym zostawić wam jako zobowiązanie. Bo razem z kolegą ze wspólnoty, ze współbratem prowadziliśmy grupy formacyjne dla dorosłych i podeszła kobieta, no dziewczyna, 30 lat. I dla mnie to był szok, co powiedziała. Poza tym, że podziękowała tam za parę słów, które w trakcie grupy padły, ale powiedziała mi, że pierwszy raz w życiu spotkała faceta koło 40, który mówił o Bogu i ten facet nie był księdzem. W naszym społeczeństwie to jest rzadkość. Weźcie to do siebie. Dzięki, amen.